21 grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 1, wersety od 39 do 45. Maryja jest matką oczekiwanego Mesjasza. W tych ostatnich dniach Adwentu jesteśmy świadkami odwiedzin Bożych posłańców. Dzisiejsze opowiadanie jest również swoistym zwiastowaniem. Po Józefie, Zachariaszu i Maryi przyszedł czas na Elżbietę. Do niej jednak nie przychodzi anioł Gabriel, ale sam Chrystus Pan, zamknięty jeszcze w łonie swojej matki Maryi, jak gdyby w mistycznym tabernakulum. Na ten widok Elżbieta, napełniona Duchem Świętym, wydaje z siebie głośny okrzyk, a Jan radośnie podskakuje w jej łonie. Kiedy Maryja zgadza się na wolę Bożą, cuda dzieją się w jej życiu, nie tylko pod jej sercem, ale także w każdym domu, którego próg przekracza. Maryja sama staje się aniołem, posłańcem Boga, którego niesie teraz wszędzie, także do naszych domów. Przyjmijmy do siebie Maryję tak, jak uczyniła to Elżbieta. Pozwólmy, aby nasze domy napełniły się radością i pokojem, bo taki jest prawdziwy sens Bożego Narodzenia. Aby Emanuel był rzeczywiście Bogiem z nami. Zaprośmy Maryję, Matkę Syna Bożego, do naszych domów. Niech ta, która jest błogosławiona między niewiastami, napełni je tym samym Bożym błogosławieństwem, które stało się wpierw jej udziałem. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci.